To stwierdzenie Natanaela, czy może być coś dobrego z Nazaretu, może na pierwszy rzut oka dziwić, ale jeżeli poznamy historię tego miejsca i stosunek ludności do mieszkańców Nazaretu, to już nie. O Nazarecie tak naprawdę mowa w Nowym Testamencie. To miasto nie pojawia się na kartach starej części Biblii. To było miasto opuszczone właściwie przez wszystkich, bardzo, bardzo biedne. Nie było tam żadnego szlaku handlowego. Ludzie, którzy mieszkali w Nazarecie, mówili też specyficznym językiem, byli rozpoznawalni. Tak, ludzie z Nazaretu to byli ludzie trochę tacy gorsi, tacy wieśniacy, można by powiedzieć kolokwialnie. Tak przynajmniej byli postrzegani. To jest bardzo ważny szczegół, bo Jezus jest z Nazaretu. To znaczy On identyfikuje się z takimi ludźmi, którzy są uważani przez wszystkich za jakieś dno, za jakieś zera moralne, za kogoś, z kim nie chcemy mieć nic wspólnego. On się identyfikuje z ich losem, z ich istnieniem. To tak ogólnie, ale pójdźmy trochę głębiej, bo myślę, że przecież każdy z nas ma być może w sobie, w swojej historii życia, w swoim wnętrzu takie rzeczy, których nie chce widzieć, o których nie chce myśleć, nie chce o nich może pamiętać, które może gdzieś wypieramy z siebie. Jezus jest w tych miejscach. On chce przez te wszystkie momenty życia z Tobą przejść, spotkać się z Tobą. Nie chce, żebyś uciekał całe życie, ale żebyś z Nim na te momenty, wydarzenia, rzeczy po prostu spojrzał Jego wzrokiem. To jest Pan, Jezus z Nazaretu. I tak, ten Jezus jest dobry.